Nowa Honda C R V maj dwa tysiące dwudziesty szósty rok to samochód, który wyraźnie pokazuje, w jakim kierunku zmierza segment nowoczesnych S U Vów. Już od pierwszych chwil widać, że producent postawił na połączenie elegancji, technologii i codziennej funkcjonalności. Sylwetka auta stała się bardziej dynamiczna, a jednocześnie zachowała solidny, rodzinny charakter. Przeprojektowany przód z nowym grillem i smukłymi reflektorami L E D nadaje C R V bardziej prestiżowy wygląd, który świetnie pasuje zarówno do miasta, jak i dłuższych tras. Wnętrze nowej Hondy C R V maj dwa tysiące dwudziesty szósty rok to ogromny krok naprzód pod względem jakości i komfortu. Kabina została zaprojektowana z myślą o kierowcy i pasażerach, oferując więcej przestrzeni oraz lepsze materiały wykończeniowe. Miękkie tworzywa, nowoczesne detale i ergonomiczny układ sprawiają, że każda podróż staje się przyjemnością. Centralny ekran multimedialny jest większy i bardziej intuicyjny, obsługuje bezprzewodowe Apple CarPlay oraz Android Auto, a cyfrowe zegary dostarczają czytelnych informacji w nowoczesnej formie. Pod maską Honda C R V maj dwa tysiące dwudziesty szósty rok oferuje dopracowane i oszczędne jednostki napędowe, które spełniają aktualne normy emisji spalin. Klienci mogą liczyć na nowoczesne silniki benzynowe oraz zaawansowane wersje hybrydowe, które zapewniają płynną jazdę i niskie zużycie paliwa. Napęd hybrydowy doskonale sprawdza się w ruchu miejskim, oferując cichą pracę i szybkie reakcje, natomiast na trasie gwarantuje stabilność oraz komfort. Nowe i zaawansowane systemy bezpieczeństwa to jeden z najmocniejszych punktów tego modelu. Honda C R V maj dwa tysiące dwudziesty szósty rok została wyposażona w najnowszą generację pakietu Honda Sensing, który obejmuje aktywny tempomat, asystenta pasa ruchu, system monitorowania martwego pola oraz automatyczne hamowanie awaryjne. Dzięki temu kierowca może czuć się pewnie w każdej sytuacji, a podróż staje się mniej stresująca, nawet w trudnych warunkach drogowych. Pod względem praktyczności nowa C R V nadal pozostaje jednym z liderów w swojej klasie. Pojemny bagażnik, szeroki otwór załat. Honda C R V maj dwa tysiące dwudziesty szósty rok to także lepsze wyciszenie kabiny oraz ulepszone zawieszenie, które skutecznie tłumi nierówności drogi. Jazda jest płynna, stabilna i bardzo komfortowa, niezależnie od prędkości. Samochód świetnie radzi sobie zarówno w mieście, jak i na autostradzie, oferując wysoki poziom pewności prowadzenia. Podsumowując, All New Honda C R V maj dwa tysiące dwudziesty szósty rok to S U V, który łączy nowoczesny design, zaawansowane technologie i sprawdzoną niezawodność marki Honda. To propozycja dla osób, które szukają bezpiecznego, komfortowego i oszczędnego samochodu na lata. Jeśli podoba Ci się taka forma recenzji i chcesz być na bieżąco z nowościami motoryzacyjnymi, zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych filmów.
Warto również zwrócić uwagę na nowoczesne rozwiązania technologiczne, które wpływają na codzienne użytkowanie. Systemy wspomagające parkowanie, kamera cofania o wysokiej rozdzielczości oraz dostęp bezkluczykowy sprawiają, że korzystanie z auta jest wygodne i intuicyjne. Producent zadbał także o nowoczesne porty U S B, ładowanie bezprzewodowe smartfona oraz wysokiej klasy system audio, który umila każdą podróż. Honda C R V dwa tysiące dwudziesty szósty rok została stworzona z myślą o komforcie całej rodziny, dlatego nie zabrakło również rozwiązań poprawiających bezpieczeństwo dzieci oraz łatwość montażu fotelików. To samochód, który dopasowuje się do stylu życia kierowcy i rośnie razem z jego potrzebami, oferując niezawodność, trwałość i nowoczesność w jednym dopracowanym pakiecie. Nie bez znaczenia jest także ekonomia użytkowania, ponieważ Honda słynie z niskich kosztów eksploatacji i wysokiej wartości.